Turystyka to różne formy spędzania wolnego czasu. Turystyka jest rodzajem usług. I teraz w zależności od różnych kryteriów turystyka może być różna. I teraz, jeżeli pod uwagę weźmiemy formę organizacji, możemy mieć turystykę zorganizowaną, kiedy jedziemy z biurem podróży, albo turystykę indywidualną, kiedy mama z tatą obmyślają plan, pakują nas do auta i jedziemy w Polskę, albo nie tylko. Może być podział turystyki ze względu na rodzaj transportu. Może być turystyka samochodowa, może być turystyka autokarowa, może być turystyka rowerowa, piesza i tak dalej, i tak dalej. Ale najważniejszą formą, formą turystyki, najważniejszym podziałem turystyki jest cel wyjazdu. Jakie mamy rodzaje turystyki ze względu na cel wyjazdu? Turystyka wypoczynkowa. Kiedy po okresie ciężkiej pracy wyjeżdżam z rodziną w miejsca przyjemne, które gwarantują mi wypoczynek, zresetowanie się, zrelaksowanie i nabranie sił, aby ponownie wrócić do pracy. Turystyka krajoznawcza. Kiedy moim celem jest odkrywanie i poznawanie nowych miejsc, obiektów i zabytków. Turystyka kwalifikowana, zwana również specjalistyczną, związana z uprawianiem aktywnego wypoczynku. Na przykład narciarstwo, nurkowanie. Ja akurat uwielbiam chodzenie po górach. Możemy mieć również turystykę biznesową, kiedy celem naszej podróży jest konferencja, sympozjum. Turystyka pielgrzymkowa albo religijna, związana z podróżowaniem do miejsc kultu, do miejsc świętych dla wyznawców danej religii. Turystyka uzdrowiskowa albo sanatoryjna związana z wyjeżdżaniem do miejsc, gdzie są właśnie uzdrowiska, w których znajdują się na przykład wody lecznicze. Mamy jeszcze turystykę handlową. Tej chyba nie muszę za bardzo tłumaczyć, na czym polega. I przyznam, że w tej turystyce my kobiety jesteśmy liderkami.
Wiemy już, co to jest turystyka, ale wiemy też doskonale, że nie byłaby możliwa turystyka, gdyby nie miejsca, które sprawiają, że chcemy do nich jechać. I teraz właśnie, co nas przyciąga do tych miejsc? Walory turystyczne. Walory turystyczne jest to coś, co sprawia, że chcemy pojechać w dane miejsce. Oczywiście walory różnią się w zależności od typu turystyki, bo zupełnie coś innego będzie walorem turystyki wypoczynkowej i turystyki kwalifikowanej. Bo jeżeli ja chcę jechać na wypoczynek, walorem turystycznym dla mnie będzie plaża, ciepły klimat, miejsce odosobnione od terenów zurbanizowanych, czyste powietrze, a może las, a może jeziora, coś, co sprawi, że będę mogła wypoczywać. Walorem turystyki krajoznawczej z kolei będą zabytki i te zabytki będą naturalne, czyli stworzone, przyrodnicze, stworzone przez naturę, na przykład wodospad Niagara, na przykład mm, Dąb Bartek, tak? Ale mogą być zabytki kulturowe, czyli walory kulturowe. To będzie ym, piramidy w Egipcie, to może być mur chiński, to może być wieża Eiffla, więc to są obiekty, to są walory tu, ym, turystyki krajoznawczej. Co będzie walorem turystyki specjalistycznej albo kwalifikowanej? Góry, po to, żeby po nich się wspinać, łazić albo jeździć na nartach. Rafa koralowa po to, żeby pływać w morzu i ją podziwiać. A więc doskonale widzimy, że te walory możemy podzielić na mm, w zależności od rodzaju turystyki i z kolei na przyrodnicze, czyli te, co stworzyła natura, i kulturowe, czyli te, które stworzył człowiek. Okej, ale czy same walory wystarczą, żeby turystyka już mogła funkcjonować? No nie. Żeby dany teren był atrakcyjny turystycznie, on musi być turystycznie zagospodarowany, czyli przygotowany pod ruch turystów. I mówimy tutaj o tak zwanych walorach zagospodarowania turystycznego. Mam pytanie, co z tego, że lubię góry? Jeżeli jestem cykoria i boję się chodzić w dzikie, nieznane miejsca, wolałabym, żeby w tych górach był wytyczony szlak turystyczny. I to właśnie, proszę Państwa, wytyczony szlak turystyczny będzie walorem zagospodarowania turystycznego. Co z tego, że lubię jeździć na nartach, ale nie pojadę w dzikie góry, kiedy nie ma stoku narciarskiego, nie ma wyciągu, nie ma ym, na dole ym, knajpy, w której mogę napić się gorącej herbaty, prawda? No właśnie, czyli mówimy o zagospodarowaniu turystycznym, czyli coś, co umożliwia funkcjonowanie tej turystyki. Będzie to baza komunikacyjna, sieć połączeń lotniczych, na przykład, nie wiem, do Egiptu, w rejon Morza Czerwonego, tak? Będzie Będą parkingi, będą właśnie szlaki komunikacyjne, ale proszę Państwa, będą to wyciągi narciarskie, tak? Proszę Państwa, baza gastronomiczna, bo oczywiście, że ważne będzie dla mnie, żebym coś zjadła i to będą restauracje, bary, food trucki, cokolwiek, tak? Baza noclegowa, no muszę mieć gdzie się przespać i to będzie od hoteli pięciogwiazdkowych po prywatne kwatery i pola, pola kempingowe, tak? A więc w walorach zagospodarowania turystycznego będzie wszystko to, co umożliwia ruch turystyczny. Dostępność komunikacyjna, baza gastronomiczna, baza ym, noclegowa ym, i kolejne rzeczy, takie jak na przykład wypożyczalnia sprzętu, przystań, tak? Czyli coś, co umożliwia funkcjonowanie tej turystyki. Okej, już wiemy. Ym, Czy turystyka jest dochodowym działem gospodarki narodowej, częścią usług? Oczywiście, że tak. Tylko żeby była dochodowa, należy tak naprawdę inwestować właśnie w tę infrastrukturę turystyczną, czyli w coś, co umożliwia ruch turystyczny. Jak to wygląda w Polsce? Myślę, że naszych gości mogą, mo, może zniechęcić, zniechęcić słaba jakość drogi, to, że się stoi w korkach, że się gdzieś tam można utknąć w drodze do Zakopanego i tak dalej. I wiemy, że nad tym pracujemy. Wiadomo, że aby przyciągnąć turystów, rozbudowujemy e, ofertę noclegową, ofertę gastronomiczną, bo to wszystko ma na celu przyciągnięcie ruchu. I proszę Państwa, oczywiście, że turyści przyjeżdżają do Polski i mamy nadzieję, że będą przyjeżdżać coraz bardziej i dochody z tego będziemy mieli. Może przyjrzyjmy się w takim razie walorom turystyki w Polsce. Czy tak naprawdę turysta ma co robić? Idźmy od północy. Bałtyk. Co możemy robić nad Bałtykiem? Hmm. Turystyka wypoczynkowa, już to znamy. Doskonale wiemy, że można, tak? Turystyka krajoznawcza. Czy my nie mamy, nie wiem, latarni morskich? Czy my nie mamy parków narodowych? Słowiński Park Narodowy chociażby, tak? Czy my nie mamy klifów, które można pięknie podziwiać, ruchomych wydm, pięknej, rzadkiej roślinności, która tam jest. Dalej, miast, które są na wybrzeżu, tak? Chociażby piękny Gdańsk. A więc zobaczcie, mamy i walory turystyki wypoczynkowej, mamy plażę, mamy morze, ale również mamy walory turystyki krajoznawczej. Mamy obiekty, które możemy zwiedzać i to przyrodnicze, na przykład oglądać klify, jak i kulturowe, piękne starówki miast czy latarnie. Czy można uprawiać turystykę kwalifikowaną? No myślę, że kitesurfing jest nad naszym Bałtykiem popularny, ale wiele innych, chociażby żeglowanie, tak? Więc jak najbardziej turystyka kwalifikowana również. No to idziemy dalej. Pas Pojezierzy. No proszę Państwa, Mazury, Mazury, Mazury. No właśnie, mamy jeziora i wiemy dobrze, że bardzo popularne są pojezierza. Ludzie uwielbiają Żeglować. Łajby to jest coś, co dużo Polaków em, lubi e, i to będzie znowu turystyka aktywna, ale zaraz ktoś może w pięknych okolicznościach przyrody, wśród lasów i jezior wypoczywać, będzie turystyka wypoczynkowa, tak? Oglądanie ciekawych miejsc, oglądanie, proszę Państwa, tego pięknego krajobrazu to jest też podziwianie, możemy robić piękne, piękne zdjęcia. Idziemy dalej, pas wyżyn. My mamy niedaleko Radomsko. Mamy niedaleko, proszę Państwa, Wyżynę Krakowsko-Częstochowską. Piękne skałki wapienne, rzeźba krasowa, a więc lecimy. W pięknych okolicznościach możemy wypoczywać, są walory turystyki wypoczynkowej. Dalej możemy zwiedzać, zwiedzać jaskinie. I nie tylko. Możemy, proszę Państwa, wspinać się po skałkach, czyli już mamy turystykę kwalifikowaną. Przykłady dalej z tego, z tego obszaru, tak? Proszę Państwa, a Kraków i wiele innych miast. Już, już tutaj nie będę się skupiała na pasie wyżyn, ale nasza stolica, walory turystyki krajoznawczej, Kraków, piękna Starówka i szereg, szereg innych miast, czyli piękne miasta, które można, które można zwiedzać. One tak naprawdę również oferują, jak i cała Polska, świetną, świetną polską kuchnię. To jest kolejny element, kiedy poznajemy, kiedy turyści mogą poznać nasze pierogi chociażby, tak? Idziemy dalej, no góry. Proszę Państwa, ludzie lubią odpoczywać w pięknych okolicznościach przyrody i niektórym wystarczy tylko to, że widzą z, okna, z pokoju okna hotelowego, z, z okna pokoju hotelowego Giewont. Inni, tak jak ja, potrzebują po tych górach połazić. Tamci to turystyka wypoczynkowa, ja to będę turystyka specjalistyczna czy kwalifikowana. Dalej, a podziwiać? Niektórzy idą po to, żeby zobaczyć morskie oko, tak? Czyli znowu wszystkie te walory są, są i widzimy, że tak naprawdę cała Polska jest bardzo ciekawa i ma bardzo dużo walorów turystycznych. Czy jest atrakcyjna, czy jest zagospodarowana? Tak! I to zagospodarowanie cały czas się um, poprawia. I teraz, moi kochani, jeszcze jedna ważna rzecz. Lista Światowego Dziedzictwa Przyrodniczego i Kulturowego UNESCO. Co to jest? To jest e, lista, na której spisywane są obiekty ważne w skali całego świata. I teraz pytanie, czy nobilitacją, czy promocją dla kraju jest posiadanie obiektu, który jest na liście UNESCO? Ale rzeczywiście, wszystkie przewodniki przede wszystkim rozpisują się na temat obiektów, które są na liście UNESCO. Czy my takie mamy? Ależ tak! Biało, <laughs> Białowieski Park Narodowy. Ten, proszę Państwa, z żubrami.
Walor przyrodniczy. Dalej, proszę Państwa, yy, Malbork, Kraków, Stare Miasto, Warszawa, Zamość. A więc tych obiektów jest całkiem sporo. Macie je wszystkie wymienione na stronie sto pięćdziesiątej piątej. Proszę Państwa, na tej liście jest również UNESCO. E, przepraszam bardzo, jest e, Oświęcim. Oświęcim, obóz koncentracyjny. E, niemiecki obóz koncentracyjny. Zaraz mi pytacie, czy ważne, żeby taki obiekt był na liście UNESCO. Mm. Niektórzy uważają, że takiej smutnej i strasznej rzeczy e, nie należy, nie wiem, zniszczyć, zapomnieć. No tutaj często dyskutujemy, ale doskonale wiemy, że naród, który zapomina o swojej historii, skazany jest na powtórne jej przeżycie. Ja myślę, że mm, Oświęcim, obóz, niemiecki obóz koncentracyjny w Oświęcimiu e, powinien e, być odwiedzony przez każdego obywatela świata. E, po to, żeby zobaczyć, jakie okrucieństwo potrafi wyrządzić człowiek człowiekowi i żeby robić wszystko, aby nigdy więcej nie dopuścić do tej tragedii. Okej, nie chcę kończyć tym smutnym akcentem, a więc moi kochani, pamiętajmy o tym, że Polska ma szereg walorów turystycznych. Możemy i zwiedzać, i wypoczywać, i wypoczywać aktywnie. I do tego Was zachęcam. Dziękuję.